Przy okazji pierwszych wrażeń z użytkowania Galaxy S dziesięć i Galaxy S dziesięć Plus powiedziałam, że na polskim spotkaniu przedpremierowym nie miałam okazji zapoznać się z najmniejszym z zaprezentowanych modeli, czyli z Galaxy S dziesięć E. Zmieniło się to tuż przed Unpacked w Londynie, dzięki czemu mogę Wam pokazać ten produkt w całej okazałości i powiedzieć na jego temat kilka słów. Samsung Galaxy S dziesięć E to taki trochę smartfon light, ale nie do końca. Zacznę jednak od tego, że jako jedyny z rodziny będzie dostępny w oryginalnej wersji kolorystycznej kanarkowej żółci, która, nie ukrywam, bardzo przypadła mi do gustu. Oprócz tego będą też trzy inne kolory. Najmniejszy z zaprezentowanych dziś flagowców Samsunga, czyli właśnie Galaxy S dziesięć E, dla wielu dość paradoksalnie może się okazać najciekawszy ze względu na, uwaga, płaski wyświetlacz. Jego przekątna to pięć i osiem dziesiątych cala, a rozdzielczość, co może dość mocno dziwić, Full H D plus. Oczywiście wciąż mamy do czynienia z Super AMOLEDem, którego proporcje to dziewiętnaście na dziewięć, a ekran chroniony jest przez Gorilla Glass pięć. Czym zatem Galaxy S dziesięć E różni się od Galaxy S dziesięć i Galaxy S dziesięć Plus, oczywiście poza ekranem? Sprawa jest prosta. Przede wszystkim wyposażony jest ten smartfon w podwójny, a nie potrójny aparat. Na szczęście został pozbawiony teleobiektywu, a nie ultraszerokiego kąta. I tak do naszej dyspozycji jest zestaw dwanaście megapikseli f jeden pięć lub f dwa cztery, czyli zmienna przysłona, szeroki kąt szesnaście megapikseli f dwa dwa, sto dwadzieścia trzy stopnie. Ten poprzedni ma siedemdziesiąt siedem. Z przodu z kolei znajdziemy pojedynczą kamerkę dziesięć megapikseli f jeden dziewięć o kącie widzenia osiemdziesięciu stopni. Telefon ten nie ma też czujnika tętna, akumulator z kolei ma pojemność trzy tysiące sto miliamperogodzin, z kolei skaner linii papilarnych nie znajduje się w ekranie, a w przycisku na prawej krawędzi. Urządzenie trafi do sprzedaży w Polsce tylko w jednej wersji, to jest sześcioma gigabajtami ramu i sto dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci wewnętrznej. Natomiast w niektórych innych krajach będzie go można kupić z nieco więcej ramu, czyli z ośmioma gigabajtami i z dwukrotnie większą pamięcią wewnętrzną. Warto też zauważyć, że Galaxy S dziesięć E waży sto pięćdziesiąt gramów. Pozostałe parametry ma takie same jak dwójka droższych braci. Jest też wodoszczelny, spełniając normę I P sześćdziesiąt osiem, oferuje Dual SIM i działa dzięki Androidowi Pie. Samsung Galaxy S dziesięć E we wspomnianej wersji, czyli sześć na sto dwadzieścia osiem giga, wyceniony został w Polsce na trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jego przedsprzedaż, podobnie jak wszystkich pozostałych najnowszych smartfonów Samsunga, rusza dziś i potrwa do siódmego marca. Sprzedaż właściwa z kolei ruszy dzień później, to jest ósmego marca. Na koniec dodam tylko, że Galaxy S dziesięć E zrobił na mnie bardzo dobre pre-, pierwsze wrażenie. Mam nadzieję jednak, że nie zostanie ono zmienione po dłuższych testach, na które niebawem przyjdzie czas. A jak Wam się podoba Galaxy S dziesięć E? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja tymczasem Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, miłego dnia. No i cześć!